Dzień dobry, witam i zapraszam wszystkich słuchających na kolejną lekcję języka angielskiego. Dzisiaj będziemy uczyć się, jak powiedzieć, która jest godzina. Aby spytać się, która jest godzina, powiemy: What time is it? Proszę bardzo, powtórzcie za mną na głos. What time is it? A żeby odpowiedzieć, powiemy it's i w miejsce kropeczek wstawiamy odpowiednią godzinę. A teraz przeczytam na głos godziny od pierwszej do godziny 12. 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, 6 o'clock, 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock, 10 o'clock, 11 o'clock, 12 o'clock. Jak widzimy w powyższym przykładzie, chwilowo zajmujemy się pełną godziną, czyli godziną pierwszą, godziną trzecią, piątą i tak dalej. Więc aby powiedzieć What time is it? Jak przed chwilą słyszeliśmy, zegar wybił nam 5 razy, więc powiemy It's 5 o'clock. Słówka o'clock używamy tylko i wyłącznie, gdy mamy do czynienia z pełną godziną. Jak widzimy na powyższym slajdzie, aby powiedzieć, że jest godzina 13, 14, 15, 16, 17, 18 i tak dalej, również powiemy it's 1 o'clock, it's 2 o'clock, it's 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, 6 o'clock i tak dalej, i tak dalej. Przypuszczam, że zadajecie sobie teraz pytanie, w jaki sposób można rozróżnić, czy mówimy o 6 rano, czy o 18, tudzież 6 wieczorem. A więc możemy to zrobić w następujące sposoby.
Po pierwsze, możemy dodać wyrażenie in the morning w przypadku, kiedy mówimy o godzinach porannych, czyli możemy mieć What time is it? It's 1 o'clock in the morning. It's 2 o'clock in the morning. It's 3 o'clock in the morning. It's 4 o'clock in the morning. I tak dalej. Zamiast powiedzieć it's 12 o'clock, możemy być dosyć szczegółowi i możemy powiedzieć it's midday, czyli południe. It's midnight, czyli jest teraz północ. A teraz bardzo bym chciała, żebyście przeczytali wszystkie te godziny na głos. W logiczny sposób możemy też określić, czy dana godzina jest już godziną popołudniową lub wieczorną, a więc możemy powiedzieć, że godzina jest in the afternoon, czyli po południu, lub że godzina jest in the evening, czyli wieczorem. Czyli mamy 1 o'clock in the afternoon, 2 o'clock in the afternoon, 3 o'clock in the afternoon, 4 o'clock in the afternoon, 5 o'clock in the afternoon. Z reguły po godzinie 17, czyli od godziny 18, przyjmuje się, że już jesteśmy w porze wieczornej. A więc mamy 6 o'clock in the evening, 7 o'clock in the evening, 8 o'clock in the evening, 9 o'clock in the evening, 10 o'clock at night, czyli od godziny 22 już mówimy o porze nocnej, 11 o'clock at night, 12 o'clock at night lub po prostu midnight. A teraz, moi drodzy, wasza kolej, żeby przeczytać wszystkie te wyrażenia na głos. No dobrze, to w jaki jeszcze inny sposób możemy określić, że godzina, o której mówimy, to jest albo godzina przedpołudniowa lub popołudniowa? W języku angielskim możemy użyć skrótów AM oraz PM do określenia godzin przed godziną 12, czyli przed południem, czyli tak zwanych godzin porannych, używamy skrótu AM. A więc mamy it's 1 AM, it's 2 AM, it's 3 AM, 4 AM, 5 AM, 6 AM, 7 AM i tak dalej. Przypuszczam, że nie będziecie bardzo zaskoczeni, jak teraz Was bardzo gorąco poproszę o przeczytanie wszystkich tych zwrotów na głos.
I logicznie, żeby powiedzieć, że godzina jest godziną popołudniową lub wieczorną, czyli po godzinie 12 w południe, dodajemy skrót PM, czyli mamy 1 PM, 2 PM, 3 PM, 4 PM i tak dalej. No i oczywiście teraz jest Wasza kolej, żeby przeczytać to wszystko na głos. No dobrze, to jesteśmy w stanie powiedzieć, która jest godzina w przypadku pełnych godzin, czyli pierwsza, 15, 13, 7 rano, 8 wieczorem i tak dalej. A jak powiemy, że jest na przykład 13:25, 14:45 i tak dalej. Zanim do tego przejdziemy, chciałabym, żebyście się spojrzeli, moi drodzy, na powyższy slajd. Tam znajduje się już parę zwrotów, które są pewnie Wam znane, więc mamy midday, czyli godzinę 12, midnight, północ, ale mamy też określenie na pół godziny, czyli na 30 minut, które nazywa się half an hour. Mamy też określenie na 15 minut lub tak zwany kwadrans, czyli quarter of an hour. Jeśli chcemy powiedzieć, że jest po jakiejś godzinie, nie wiem, 12, 15 minut po 13, 25 minut po 17, powiemy past. Ale jeśli mamy na przykład za 20 minut 17, 35 minut do 18, 15 do 17, 25 minut do 19, to te do powiemy to. Tu jeszcze dla przykładu podałam, co oznaczają skróty AM oraz PM. AM to ante meridiem, czyli przed południem, PM to post meridiem, po południu z łaciny. Mam nadzieję, że wymawiam prawidłowo. No dobrze, moi drodzy, to jak teraz powiemy, że jest 10 minut po, 20 po, 25 po, 30 minut po i tak dalej. Zacznijmy od tego, że aby powiedzieć, że jest do 30 minut po jakiejś godzinie, użyjemy słówka past, że jest po. Czyli na przykład 14:10 powiemy it's 10 past 2. 13:20 powiemy it's 20 past 1. Czyli tak jak w języku polskim mówimy 13:20, 9:15, tutaj w języku angielskim bardziej mówi się, że jest 15 po dziewiątej, 26 po pierwszej, 11 po 12, 25 po 16 i tak dalej. A teraz, moi drodzy, uwaga, uwaga, niespodzianka. Tak, waszym zadaniem jest przeczytać te godziny na głos.
I jeszcze tutaj drobna uwaga. Jeśli mówimy, że jest 15 minut po jakiejś godzinie, mówimy it's quarter past 9, it's quarter past 10, it's quarter past 11. A jeśli jest 30 minut, z reguły nie mówimy też it's 30 past 5. Możemy, to nie jest niepoprawne, ale z reguły przyjęło się, że się mówi it's half past 5, it's half past 7, it's half past 11, chociaż jeśli powiecie it's 30 past 5, it's 15 past 7, it's 30 past 11, też się nic nie stanie, ale z reguły mówi się quarter past, jeśli mówimy o 15 po którejś godzinie, oraz half past, jeśli mówimy, że jest 30 minut po jakiejś godzinie. No dobrze, to teraz wasza kolej, żeby przeczytać wszystko na głos. No dobrze, a w przypadku godziny późniejszej niż 30 minut po, czyli jeśli mamy więcej niż 30 minut po godzinie, nie używamy słówka past, ale używamy słówka to, czyli mówimy jest za 25 16, za 30, za 20 18, za 15 dziewiąta, za 10 ósma i tak dalej. Czyli jeśli mamy dalej 14:30, nadal mieścimy się w granicach, żeby użyć słówka past. I jak pamiętamy z poprzedniego slajdu, mamy it's half past two. Ale jeśli już mamy 13:31, 13:35 i tak dalej, zamiast powiedzieć it's 35 past 1, powiemy it's 25 to 2. Czyli zamiast powiedzieć jest 35 po pierwszej, powiemy poprawnie jest za 25 druga. W kolejnym przykładzie zamiast powiedzieć it's 40 past 6, czyli jest 40 po szóstej, raczej powiemy it's 20 to 7, czyli jest za 20 siódma Brakuje nam 20 minut do siódmej. Jeśli mamy 15:45, czyli brakuje nam 15 minut do godziny 16, powiemy it's quarter to four, czyli za kwadrans czwarta. Możemy powiedzieć it's 15 to 4, ale ponieważ mamy do czynienia z kwadransem, lepiej jest powiedzieć it's quarter to four. W przypadku 9:45 znowu mamy kwadrans do dziesiątej, czyli powiemy it's quarter to ten. O 10:50 brakuje nam 10 minut do 11, czyli powiemy it's 10 to 11, czyli za 10 jedenasta. W przypadku 12:55 brakuje nam 5 minut do 13, czyli 5 minut do godziny pierwszej, więc powiemy it's 5 to 1. No dobrze, to po raz ostatni w dzisiejszej lekcji zapraszam Was do przeczytania danych określeń lub danych godzin na głos, a za chwilę przejdziemy do ćwiczenia podsumowującego dzisiejszą lekcję. Za chwilę zobaczycie zegary pokazujące różne godziny, a Waszym zadaniem jest powiedzieć po angielsku, która jest godzina. A więc zaczynamy.
To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą lekcję. Mam nadzieję, że się sporo nauczyliście i że ćwiczenie nie było za trudne. A także mam nadzieję, że muzyka, która grała w tle, Wam nie przeszkadzała, ani nie uśpiła Was. Jeśli wolicie, żeby muzyka nie grała, dajcie mi znać. Jeśli ją lubicie i chcecie, żeby została, też dajcie mi znać. Jak zawsze gorąco zapraszam do pisania maili i komentarzy pod odcinkiem, zwłaszcza jeśli chcielibyście zasugerować jakiś konkretny temat lekcji. Następne nadchodzące lekcje będą związane z gramatyką. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to gorąco polecam korzystać z mojej strony facebookowej. Link znajdziecie w opisie odcinka. Stanowi ona bowiem uzupełnienie i dopełnienie naszych lekcji na YouTubie. Jeśli Wam się lekcja podobała, to bardzo proszę, dajcie łapkę w górę, a także zapraszam gorąco do subskrybowania do mojego kanału. Dziękuję, pozdrawiam gorąco i do usłyszenia.